Witam wszystkich bardzo serdecznie w szóstym odcineczku Maratonu Phasmophobii. Już sobota. Jak szybko te 6 dni minęło, nieprawdaż? No zatem zostaje nam farma i sobie na niedzielę jeszcze zostawimy... Albo może jakiegoś mapy lodge'a, albo jakąś większą mapkę, ale to zobaczymy. <clears throat> I oczywiście na starcie zaznaczę, że jeśli odcinek się spodoba, zachęcam do lajkowania oraz subskrypcji na kanale. I w sumie jeśli to oglądacie, to dzisiaj najprawdopodobniej będzie live wreszcie z kamerką z takiego jednego horrorku, którego kupił mi pan Przemko, także będzie fajnie. No, zaczynajmy. <clears throat> Bliside Farm. Powiem wam, że tydzień roboty i dosłownie dzisiaj się wreszcie wyspałem. Aczkolwiek jestem cały obolały. No ale tak to jest, jak się parę miesięcy nie popracuje, nie? <clears throat> Normalka. Chwila, bo mi tutaj, kurde, firanka mnie atakuje. Proszę mnie zostawić. O właśnie. Dobra, idealnie idziemy do środka. Witam. Dzień dobry. Jaki prądzik elegancki na wejściu, no kurde. To mi się podoba. Ciekawe, czy się uda bonerka znaleźć. No wiecie, <clears throat> jak to jest z bonerkami. Czasami... Ha? No to jakby duch chyba tu jest, okej. <laughs> Okej. Ciekawe, bez pozytywki. Lustro by tu było, nie? Nie ma go zatem. Karty też tam by były, ale ich nie ma. Może? Może jakaś Ouija? Czy coś tego typu? Patrzcie, bonerek. Witam. Dobra, zapalę to światło. Tutaj więcej będzie oświetlało. Tutaj nawet nie muszę wchodzić już. Zobaczymy, czy jest oh ja. I nie ma Ouija. <clears throat> Zatem będzie to albo krąg, albo lala, albo małpia łapa. Chyba preferowałbym krąg z tego wszystkiego. Chociaż ostatnio krąg to mnie zabił. Trochę tak. Czym ty tam rzucasz, kolego?
Co on kuźwa u góry rzuca? No, ciekawie. Bo wcześniej no tutaj EMF pokazywał, a teraz ja go słyszę jakby tam coś robił, nie? Interesujące. Kurczę, <clears throat> ta farma to jest... Ciekawie. Aha. On po prostu jest tu. EMF jakimś cudem złapał na dole. <laughs> Czyli będzie krąg chyba, moi drodzy. Nie jestem pewien, czy tripuję, czy nie. Ale mam wrażenie, że duch zrobił double clicka na drzwiach wcześniej. Może mi się oczywiście zdawać. I zapewne tak jest. Ale no wiecie o co chodzi. <clears throat> Dobra, idźmy po itemaski. Zium. Zium. Dobra. I weźmiemy sobie może kamerę, projektor i spirit boxa. Pokój jest dosyć mały, więc nie uważam, żeby było konieczność brania dwóch doców, no chyba że on się przemieści, a wiecie jak to. Jak to na Nightmare'ze z tymi duszkami bywa, nie? Sobie <clears throat> lubią się przemieścić. Dobra, panie duchu dziabaduchu, dzień dobry. I came. Dobra, zobaczmy. Mikrofonik, obniż się, bo mi przeszkadzasz. Freezing temps jakby, znaczy... No mrozi trochę. No proszę, na kiblu. Dobra, masz tutaj.
The young individual.
An elderly individual. Okej. Tą puszką rzucił. Wow. No dobra, mamy Spirit Boxa.
Kolega sobie lubi rzucać puszkami. To ewidentnie. Ale chodźmy do wana, trzeba kurde zabrać więcej itemów. <clears throat> W sumie zobaczmy sobie na kamerze w tym, czy może jakiś projektorek się ukaże. Ja sobie zaraz zobaczę, czy yurei jest możliwy. Bo jeśli jest dalej możliwy, no nie jest możliwy, więc ja po prostu tripowałem. To, to i to weźmy. <clears throat> Tam widać elegancko projektorek. Jak prześwituje. Ale. Kurde, może to będą freezing tempsy? Może potem się orb jakiś pokaże i to będzie jednak mimic? I don't know, bruh. I don't know. Czym ty rzucasz, duchu? Halo? Vlogasek. Stop! Czym ty rzucasz, duch? Halo? O kurwa, ale tutaj... Ty z kibla, ty! Wyrzucił tutaj kremik Nivea.
Niwę.
The fuck.
Kremik Nivea do twojej gładkości skóry.
Dobra, czy to dalej mrozi? Tak, mrozi. A czy on tutaj może... Skanujemy drzwi. Nie ma odcisków. Nie ma odcisków.
W sumie przedobrzyłem z tym wachlowaniem ci na szyję, bo chciałem ci kurwa potrząsnąć. O! Winterfresh!
Brother. From another mother. Ziomek, co tutaj drzwi najpierw zamknął, potem... A, bo to jest IMF 4, no tak. Dobra, czy tu dotknąłeś się drzwi, frajerze? Nie, nie dotknął. Dobra, przestań piszczeć, ty EMF-ie. O, 0,3 stopnia. 2 stopnie. Dawaj, dawaj minus, dawaj minus. Kurde. 1. 0. Dawaj minus, minus, minus. 0, 0. Jest minusik. O nie. Twinsy Mimic on...
Ale orb.
Where are you?
Where are the orbs?
Gdzie są orby? O! Czymś rzucił.
Dobra, czyli to nie może być, orby ewentualnie będą. Dobra, ja potrzebuję soli, trzeba zrobić zdjęcia. Trzeba dać krucyfiks. Jakie mam kwestionary? Motion sensor parabiotyczny. Okej. Sure, Derek. <clears throat> Widzowie ratunku. Przemko mnie prześladuje.
No chciałem to potrząsnąć, jakbyś kurde krąg na przykład odpalał, ale przesadziłem z wachlowaniem ci na szyję.
Ty nie zauważyłeś pierwszym razem jak tego, że ja tak okiem tak spojrzałem, tak... I że cię zauważyłem pierwszy raz?
No, I am blind.
A potem drugi raz i... Stop!
Po prostu masz takie oczy, kurde, wąskie, kurde, jak pół Azjata, że ciężko zauważyć ruch twoich gałek ocznych z boku.
That's racist. <laughs> Dobra. Wychodź, nagrywam, rozmawiam z widzem, a nie z tobą.
Masz jednego widza? Cześć. <laughs>
Leave a like if you're depressed. Cześć. Przestań te drzwi tyczkać. Masz tu zdjęcie już. O, ładnie stepujesz, tak jest.
Alright, I'm leaving. Alright, I'm leaving, you don't like me. The second thought.
Ile mam zdjątek? No jeszcze 3 zdjęcia by się... Czym ty do cholery rzucasz? Może kamerę próbował przewrócić. O, dogłę. Zamiast wołg, dog. Ła. Duchu, halo. Czy ty... <clears throat> Ktoś... Ziomek puszcza niemieckie marsze, zaraz Erika poleci. Kurde, halo. Hello. Ja goły. Ale to zdjęcie dziwnie wygląda, tekstura się wzięła i...
Jest drugi. Marca.
<clears throat> Duchu, halo. O, chyba stepnął. Dobra, stepnął. Zatem idziemy, moi drodzy, wziąć sobie motion sensor. Jakbym miał teraz kamerkę na nagrywce, to ten... Się wzięli tego chłopa, jak się za mną tego... <laughs> za mną skradał.
No, ale ogólnie ten streamek powinien być jakoś tak 17, gierka trwa z 2 godziny, więc no może nawet nie 2 godziny, więc sobie jedną gierkę ogramy. No i w sumie... No i w sumie to zapraszam. No. <clears throat> Będzie śmiesznie. Będzie śmiesznie. Mój ryj na kamerce, boż, do czego to doszło, że ja będę kamerkę miał na tym? Obiecałem na 500 subów, 500 subów, bili się wariaty. No i teraz trzeba się wywiązać z obowiązku. Dobra, bo ja nie wiem, gdzie on jest. What? What? Ziomek do mnie szedł. Nie wiadomo skąd. Okej, to było troszeczkę... To było trochę przerażające. A teraz krzesłem rusza. No jakiś... I tu puka? What the fuck? Wiecie co? <clears throat> Ja chyba sobie zaraz skoczę pod smudge'a. Bo się robi dosyć dziwnie tutaj. Z tym duszkiem kochanym. Nie no, zaraz będzie trzeba po prostu Ouija odpalić. Odpalimy <clears throat> ojejeje. I zobaczymy, co się wydarzy. <clears throat> Tylko pytanie, czy na strychu jest hiding spot. <clears throat> Bo bądź co bądź, jak odpalę teraz Ouija, a ja mam psychy mało, to duch zacznie po prostu hancić. Raczej. Zobaczmy, czy tutaj się da. No jako tako by się można tutaj schować teoretycznie. I niby tutaj jest hiding spocik taki. No zobaczmy.
No siema, duszku. Nara, ziomek. Jest delikatnie... Moja postać sobie sprintuje cały czas i nie chce przestać. No, powiem wam tak. Przestań sprintować, moja postacią. Kurde, przestań shiftować. Dobra, nieważne. Ujmujemy to tak. <clears throat> Znaczy powiem tak, no. Onryo to na pewno nie jest. Nie jest to też Mimsztor z tego co wiemy, bo nie ma orbów. Z kolei duch był troszeczkę szybszy. Duszek był trochę szybszy. Co za tym idzie? Mam wrażenie, że to może być morojasty. No bo wiadomo, moroj jest szybszy, jak mamy mało psychy. Albo ewentualnie będą to twinsy, no bo na początku gry jednak tutaj mieliśmy w tym pokoju jakąś interakcję na trójeczce, na IMF-ie. Słyszycie tego ducha? On jest teraz wolniejszy niż wtedy był. Więc wydaje mi się, że to faktycznie są twinsy, bo zaczął Hunta też z dołu. Jeśli to nie będą twinsy, to będę w wielkim szoku, ale z drugiej strony Phasmophobia, nie? Phasmophobia jest pobugowana i duchy robią co chcą.
Myślałem, że on dalej hanci. A jednak nie. Dobra, uciekamy. Zobaczymy, czy mieliśmy rację tutaj. Ale duszek taki, no, ciekawy. Ciężko było się dowiedzieć tutaj wszystkiego. Ale zobaczmy, może się uda. Trzymam kciuki i to zaraz będzie mimik, bo orby znikły gdzieś. <laughs> Nie zdziwiłbym się wcale. I były to twinsy, moi drodzy. Mamy Perfect Investigator. No, 225. Także jak widzicie, nawet na faremce <clears throat> tej gorszej da się coś ugrać. Zatem ja wam dziękuję za oglądanie odcineczka. Jeżeli wam się oczywiście spodobał, to możecie zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję. No i zapraszam jutro w niedzielę, to jest na ostatni odcinek maratonu. I potem wrócimy już do normalnego trybu, czyli Phasmophobia. Tam 3 razy w tygodniu albo 2. Zobaczymy, jaka będzie aktywność, prawda? No. A tymczasem to było na tyle. Życzę miłego dzionka, na razie i pa pa.